Witam serdecznie, nazywam się Robert Wasiak, jestem dyrektorem działu telesprzedaży w firmie Wolters Kluwer Polska. Dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć, w jaki sposób poradziliśmy sobie z sytuacją, która zaistniała w Polsce i na świecie związaną z koronawirusem. Otóż jak każda firma mierzyliśmy się, nadal mierzymy z jakimiś wyzwaniami związanymi z tą sytuacją, ale nie są to wyzwania związane z problemami technicznymi czy z pracą zdalną. Otóż kilka lat temu postanowiliśmy, że nasz departament telesprzedaży będzie działał także w trybie telepracy, pracy zdalnej oraz jesteśmy w stanie otworzyć dodatkową lokalizację dosłownie w kilka dni roboczych, ponieważ wyszliśmy z założenia, że to my idziemy do pracownika, szukamy pracowników w całej Polsce i tam zakładamy to stanowisko czy cały nowy oddział, a nie ściągamy go specjalnie do nas, do głównej siedziby, więc z trochę innej potrzeby, ale byliśmy przygotowani na tą sytuację, która zdarzyła się właśnie w 2020 roku. Nie mogę powiedzieć, że przewidzieliśmy ją kilka lat wcześniej, ale byliśmy do tego dobrze przygotowani. Od kilku lat współpracujemy z firmą CLUDO, która dostarcza nam rozwiązanie wirtualnego call center w chmurze i właśnie dzięki temu jesteśmy w stanie w ciągu kilku dni roboczych uruchomić nową lokalizację, nowe stanowiska w różnych miejscach w Polsce, a także przenieść się do pracy zdalnej. To nastąpiło dosłownie z dnia na dzień, z czwartku na piątek, no już ponad miesiąc temu. Przenieśliśmy cały dział telesprzedaży do pracy zdalnej. Część osób już pracowało, więc mieliśmy jakieś doświadczenia. Czy to zmieniło nasze podejście do biznesu? W pierwszej chwili bym odpowiedział, że nie, że nadal mamy te same procedury i tak samo działamy, te same szkolenia, te same coachingi, mikrotreningi, spotkania podsumowujące, warm-upy. Robimy to po prostu w środowisku online, natomiast wszystkie nasze rozmowy są nagrywane, rejestrowane i my monitorujemy właśnie przez aplikację w chmurze dostarczoną przez naszego dostawcę, firmę CLUDO. Więc generalnie głównym zadaniem było przeniesienie po prostu tego wszystkiego, co robiliśmy dobrze do tej pory, zarządzając całym działem, i udało się nam to tak naprawdę, produktywność, wyniki nie spadły w ogóle, a nawet poniekąd się podniosły przy pracy zdalnej. Moja prognoza na najbliższe miesiące, lata to jest taka, że rzeczywiście praca zdalna będzie gdzieś miała duży wpływ na funkcjonowanie mojego działu. Nie będę się upierał, jeśli ktoś wykazuje wystarczające zaangażowanie, i umiejętności pracy zdalnej, to nie będzie takiego problemu, więc sądzę, że część ludzi po prostu do biur po epidemii nie wróci i okej, liczyć tak naprawdę efektywność i to, jak sobie sami wymyślimy, w jakim miejscu możemy pracować. Jeśli komuś pasuje pracować z domu, nie ma najmniejszego problemu, ale oczywiście musi wykazać się tutaj odpowiednią efektywnością. A co dalej? No wydaje mi się, że dla rynku to był dosyć potężny cios, a jednocześnie impuls. Moim zdaniem firmy zaczęły się zastanawiać, czy jest sens inwestować w rozwiązania technologiczne stacjonarne, czy po prostu nie pójść właśnie w wirtualną centralkę. My zrobiliśmy to kilka lat temu, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i tak jak wspomniałem, pozwoliło nam to nie tylko w tej chwili przejść na pracę zdalną w okresie koronawirusa, ale także wcześniej pozyskiwać najlepszych ludzi do naszego biznesu, najlepszych ludzi w Polsce, właśnie dzięki takiemu elastycznemu podejściu. Więc uważam, że w tym kierunku pójdzie rozwój rynku call center, co moim zdaniem jest czynnikiem pozytywnym, a jednocześnie wymogiem dziejów, że pewnego rodzaju wizerunek, obraz call center jako dużej sali z wieloma miejscami, stanowiskami, konsultantami siedzącymi w jednym miejscu, w jednym pomieszczeniu, powoli traci na aktualności, ponieważ to call center równie dobrze może być strukturą rozproszoną. Dla nas jako menadżerów contact center ważne jest, żebyśmy nauczyli się dobrze tym zarządzać, sprawnie motywować i mieć nad wszystkim pieczę, no i jednocześnie zachęcać do takiej pracy naszych ludzi, którzy mogą pracować z zupełnie innego, oddalonego o setki kilometrów miejsca, a mimo to być także efektywnym. Dziękuję pięknie.